Dzisiaj opowiem Ci o trzech przekonaniach facetów, które gwarantują sukcesy z kobietami, także warto posłuchać. Tym bardziej, że na końcu przygotowałem coś dla Ciebie, także słuchaj uważnie, bo myślę, że te informacje zmienią naprawdę Twoje życie, podejście do kobiet i warto sobie to wszystko zapamiętać. Pierwsze przekonanie facetów, którzy są atrakcyjni, to są mężczyźni, którzy z góry wychodzą z założenia, że są lepsi od kobiety, że oni zasługują na kobietę i nie muszą się o nic prosić. Mało tego, taki facet często czuje, że jest fajny i nawet nie musi tego na siłę pokazywać. Podam Ci przykład, zresztą często się śmiejecie z moich tekstów, tego co mówię i tak to właśnie działa. Podam Ci przykład, dzwonisz do dziewczyny i mówisz do niej, jak tam, wstałaś z łóżka czy dalej zasłaniasz się kołdrą? I ona zaczyna się śmiać i zapytuje, ha, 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 dlaczego o to mnie pytasz? A Ty mówisz, bo lubię zadawać takie pytania. I ona się dalej śmieje. Czyli Twój manifest męskości, to, że jej pokazujesz, że czujesz się męski, że wiesz, kim jesteś, że jesteś fajny, to wszystko sprawia, że ona w rzeczywistości dobrze się z tobą czuje, dobrze reaguje, no bo widzi, że zadaje się z facetem, który ma wysoką samoocenę, który się czuje fajny, atrakcyjny i nie musi udowadniać nic na siłę, nie musi się starać o nią w sztuczny sposób, przymilać, wysyłać jej buziaczków czy kupować kwiatka. Na tym to wszystko polega. Jak się czujesz atrakcyjny i czujesz, że nie musisz jej nic udowadniać, ona będzie tobą zaczarowana, zafascynowana. Często tłumaczę to na szkoleniach, bo wszystko zaczyna się w twojej głowie od pytania, kim jesteś? Kim jesteś dla kobiety? Jeśli myślisz, że nie wiesz, kim jesteś, odpowiedź się szybko nie pojawia, to oznacza, że jesteś nikim <laughs> albo nie jesteś nikim fajnym. Także od razu błyskawicznie powinieneś sobie odpalić tego typu mindset, nastawienie, jestem fajny, atrakcyjny, wszystkie kobiety na mnie lecą i ja nic nie muszę robić, tylko dzwonię i tak się dzieje. Wtedy nie masz tych konfliktów wewnętrznych i łatwiej jest po prostu prowadzić relacje, rozwijać znajomości z kobietami, więc polecam takie podejście. Po prostu nie szukaj dziury w całym i wyjdź z założenia, że już jesteś fajny, kiedy po prostu zacząłeś z nią rozmawiać, kiedy powiedziałeś jej cześć. Poczujesz się wyluzowany, nieskrępowany i bardziej kreatywny, bo ten luz sprawi, że z góry będziesz zakładał, że jesteś fajny, a kobieta podąży za twoim przekonaniem, tak? Które szybko odczyta na podstawie tego, w jaki sposób do niej mówisz, na podstawie twojej mowy ciała. Jest to naprawdę bardzo skuteczne dla twojej świadomości, dla twojej głowy, jeśli chcesz być dobry z kobietami.
Kolejne przekonanie facetów, którzy są fajnie atrakcyjni. Oni wychodzą z założenia, że jak kobieta źle reaguje, to trzeba ją po prostu ukarać. Trzeba ją zostawiać, nie zmuszają do niczego kobiety, a ci, którym nie wychodzi, często gonią za kobietą, która nie jest zainteresowana, która jest oporna. No i w ten sposób poświęcają się dla kobiety. Chcą jej zrobić dobrze, kiedy ona tego nie chce. Chcą miłości, kiedy kobieta nie chce tej miłości. Rozumiesz, o co mi chodzi? Facet atrakcyjny rozmawia z kobietą, żartuje, powie jej, wyglądasz jak niewyspana. Jak ona ma focha, jak mu powie, nie mów tak do mnie, nie życzę sobie takich tekstów, to on się zacznie śmiać, ale jeśli kobieta nie wchodzi w jego ramę znajomości, on ją po prostu zostawi w spokoju, często próbując kilkukrotnie. Jeśli się tego nie da przełamać, tak? Ci faceci, którym nie wychodzi, to mężczyźni, którzy podążają za wszelką cenę za kobietą, która ich nie chce. Inaczej, ta kobieta może chcieć się spotykać, ale jest niemiła, jest pretensjonalna, nie chce seksu i ty w to wszystko wchodzisz, prosisz o więcej tego wszystkiego, no i w konsekwencji po prostu czujesz się tutaj wykorzystany przez tą relację, przez tą kobietę, bo sam się o to prosiłeś. Facet, który jest atrakcyjny, dba o swój szacunek w związku. Jeśli kobieta nie chce z nim sypiać, całować się, to ją po prostu zostawia. Oczywiście czasami sprawdza na wielu sytuacjach, dlaczego ona nie jest gotowa, dlaczego to nie wychodzi, ale kiedy kobieta jest silnie zablokowana, to po prostu zawsze jej daje ultimatum. Widocznie się nie dogadujemy, muszę cię zostawić, już się z tobą nie spotkam. To było nasze ostatnie spotkanie, ponieważ no, nie jesteś kobietą dla mnie. I tyle, tak? I ona wie, co zrobiła, ma wybór, albo się godzi na jego warunki, albo nie. Oczywiście większość miłych, dobrych facetów nie potrafi tak do dziewczyny powiedzieć, bo im się to kojarzy z ryzykiem, ale prawdziwe ryzyko jest w tym, że ty chcesz za bardzo być z kobietą, która cię nie chce, która nie jest dla ciebie odpowiednia, która cię nie szanuje. Więc to jest ten błąd, który kosztuje cię często kobietę, przez który przeinwestowałeś relacje, no i teraz dziewczyna nie chce z tobą być. Pamiętaj o tym, bo często naprawdę ci to <laughs> będzie sp- sprawiać dużo tutaj kłopotów, jeśli podążasz za kobietą, która cię nie szanuje. Jak spotykasz się wielokrotnie z kobietą, z którą nie ma seksu, rozmawiasz, nie ma pocałunku, rozmawiasz, boisz się postawić sprawę na granicy, na ostrzu noża. Zamiast jej powiedzieć, powiem ci szczerze, że widzę, że nie jesteśmy dla siebie pisani. Ja chyba ci podziękuję za tą znajomość, bo stwierdziłem, że ty powinnaś sobie poznać fajnego faceta. Kogoś lepszego ode mnie. Uśmiechasz się i celowo i to mówisz, żeby ona nie chciała cię zostawić, <laughs> żeby ona zaargumentowała, że jednak coś tutaj się może wydarzyć. To jest ta różnica. Często to widzę na konsultacjach, na szkoleniach, gdzie mężczyźni ci yy, przekonani o tym, że są brzydcy, zakompleksieni, mało wartościowi, mało godni, oni zgadzają się na całą manipulację dziewczyny, a atrakcyjny mężczyzna tego nie robi, tylko mówi dziewczynie, mm-mm, nie zgadzam się z tym, Mi to nie pasuje, nie odpisuję jej na es em es-a, olewa ją, tak? W rzeczywistości, jak to stosujesz w praktyce systematycznie, to się czujesz, że to ty ją wybrałeś, że ty się zgadzasz na to, żeby ona cię zdobyła, bo jesteś po prostu fajny, czujesz się fajny. To wszystko właśnie z tego wynika. Warto o tym pamiętać. I ostatnie przekonanie, które często spotykam u atrakcyjnych facetów, którzy potrafią zdobywać, podrywać kobiety, utrzymywać z nimi relacje. To jest przekonanie, że zawsze sobie możesz poznać lepszą dziewczynę, <laughs> że zawsze piękne kobiety na ciebie lecą, uśmiechają się do ciebie i nawet jeśli twoja dziewczyna ci powie, że ona teraz już tego nie czuje, to się absolutnie nic nie stanie, bo ty nie odbierasz tego całego związku na poważnie. Jeśli ty za bardzo się koncentrujesz na tym, że musisz się o nią starać, tak jak mówiłem na początku, prosisz ją tak, nawet nie musisz dosłownie prosić, tylko wymuszasz te spotkania, bo wydzwaniasz do niej, wypytujesz, kiedy ma czas, to ona wyczuwa, że tobie bardziej zależy. I nigdy nie powinieneś na to pozwolić, żebyś ty przeinwestował relację. To kobieta zawsze powinna mieć pewne tutaj niedopowiedzenia, niedomówienia, czy ty się będziesz chciał z nią spotykać, czy ty dasz jej kolejną szansę. Właśnie wtedy ona będzie pobudzać sobie to myślenie o tobie i ty będziesz miał bezpieczną pozycję, bo to ona będzie chciała cię tutaj zawsze zatrzymać, zdobyć, tym bardziej jak jej mówisz, nie pasuje, to odchodzę. Jak ci nie pasuje to, co mówię, nie musisz ze mną być. Jak wolisz facetów, którzy cię okłamują, proszę bardzo, ja odchodzę. I ona już wtedy widzi to ryzyko, że cię może stracić i ją to napędza. To jest ten mechanizm, który często mają atrakcyjni faceci, więc warto sobie te trzy atrakcyjne przekonania zapamiętać i wpoić do głowy. Tylko do czwartku, do północy generator orgazmów sześćdziesiąt procent taniej. Uważam, najlepszy kurs o seksie, jaki zrobiłem, dlatego warto sobie to wszystko pobrać. Genialna wiedza, jak doprowadzać kobiety do wielokrotnego szczytowania, co zrobić, żeby szybko dochodziły, przykłady pozycji, technik łóżkowych i stymulacji kobiety, tak żeby dochodziła na wszelkie możliwe sposoby do orgazmu. Orgazm kobiecy krok po kroku. Zrób wrażenie na swojej kobiecie, żonie, dziewczynie. Uwierz mi, ona cię nie zapomni do końca życia i będziesz przez nią ciągle komplementowany. To wszystko, cała ta wiedza, sześćdziesiąt procent taniej do czwartku do północy. Polecam pobrać. Jest to materiał obowiązkowy, bo jak nie znasz tych technik łóżkowych, no to kobiety też nie będą na ciebie fajnie reagować. Kurs kropka uwodzenie w dzień kropka p l łamane przez promocja. Korzystaj, bo w czwartek kasuję tą stronę, a ten materiał jest dostępny jeszcze sześćdziesiąt procent taniej.